Dazed woman is trapped inside the pod. She doesn't notice you.
Jeżeli to kliknę i uruchomię tą, tą maszynę, to ta kobieta tutaj przemieni się w Illithida. Jeżeli tego nie zrobię i ją zostawię, no to krótki wybieg w przyszłość, ta kobieta zginie podczas rozbicia się statku o glebę. No i wiedząc to, zostawię ją, żeby zginęła. Przemiana w Illithida a, wiąże się z tym, że dusza osoby, która ulega transformacji, a w zasadzie dawcy ciała, bo tym się jest, a, ulega unicestwieniu. Nie ma zaświatów, nie ma nieba, piekła, niczego. Jest unicestwienie. To jest największą zbrodnią, jaką można popełnić w tym settingu. No po prostu nie da się już tego przeskoczyć.